Cześć, w tym filmie zamierzam pokazać Wam dwa różne projekty zrealizowane na Polyend Trackerze Mini i podzielić się z Wami różnymi trikami produkcyjnymi. Zatem będzie to tips and tricks video, ale też trochę recenzja i trochę porównanie z oryginalnym Polyend Trackerem.
A to ja z Polyendem Trackerem Mini w Wenecji. To pierwsze od długiego czasu urządzenie, które, słuchajcie, zdecydowałem się zabrać na wakacje. Okazało się bowiem, że idealnie mieści się w kieszeni mojej kurtki, a jego uruchomienie i załadowanie projektu, nad którym akurat pracuję, zajmowało zaledwie kilkanaście sekund. Był zatem idealnym kompanem podróży tramwajami wodnymi, a stworzonych szkiców mogłem słuchać na bieżąco na spacerach z Mietkiem. Zazwyczaj wtedy właśnie przychodziły mi do głowy pomysły na kolejne partie. Bardzo doceniłem wtedy, że ekran trackera jest dostatecznie jasny i czytelny nawet w słoneczne dni, bo często w przypadku innych urządzeń był z tym problem. No i tak jak widzicie, Tracker Mini idealnie wypełnia mi czas oczekiwania na kawę czy kieliszek wina. Większość partii stworzyłem właśnie wtedy, korzystając z funkcji generowania nut czy modulacji. Idealnym kompanem trackera okazały się słuchawki Slate V S X, które napędził z ogromnym zapasem mocy. Warto też dodać, że urządzenie może pracować na bateriach nieprzerwanie nawet kilkanaście godzin.
W opakowaniu znajdziemy przepięknie wykonany futerał, zasilacz, a właściwie ładowarkę U S B A z dwumetrowym kablem U S B C, przejściówkę z małego jacka na dwa gniazda T R jedna czwarta cala, czyli duży jack, przejściówkę mini jack na midi D I N typ B, szesnastogigabajtową kartę microUSB, czytnik microUSB na U S B A oraz podręcznik z podstawami obsługi na start. A zatem kupując Trackera Mini nie musisz niczego dokupować. Tips and tricks na podstawie kolejnego utworu, który za chwilę usłyszycie. Nie powstał on bynajmniej przy biurku. E, raczej szukałem innych, e, ciekawych miejsc, a zatem zabierałem właśnie trackera, zabierałem słuchawki, to są Slate V S X, bardzo polecam też ze względu na znakomite emulacje różnych pomieszczeń i klubu, i klubu, i klubu, polecam. No i jeśli było jeszcze tylko dla mnie tutaj trochę miejsca, to starałem się właśnie w ten sposób je zagospodarować, a więc zakładałem słuchawki i zobaczcie, teraz e, za pomocą dwóch kciuków mam dostęp do praktycznie wszystkich funkcji. Mogę na przykład wyciszać ścieżki w łatwy sposób, przechodzić pomiędzy poszczególnymi sekcjami, przewijać, włączać, aranżować. Bardzo szybko, bardzo sprawnie to działa. Bardzo fajnie zaprojektowane urządzenie. Ono jest leciutkie, więc w ogóle nie męczy dłoni. trzysta trochę ponad gramów, miękka taka gumowana obudowa, bardzo przyjemna w dotyku. No i rozkład tych przycisków. Wszędzie do wszystkiego mamy dostęp, więc to jest naprawdę bardzo dobrze zaprojektowane. Pierwszy trik, który warto opanować, to tworzenie płynnych modulacji filtracyjnych.
Zwróćcie uwagę, te zmniejszające się wartości L to po prostu przymykający się filtr. Jak to zaprogramować? Wystarczy przemieścić się na początek naszej sekwencji, Shift, kursor do góry, do góry, ale dla jednej kolumny, record, fill i wypełniamy każdy, czyli each step filtrem low pass od wartości od stu na przykład do trzydziestu. Proszę bardzo, wciskamy teraz fill i kolumna zostaje wypełniona. Kolejna rada, stosujcie L F O. A więc wcisnąłem trójkę i wybrałem jedną z próbek tutaj z listy, po prostu wciskając instrument. Posłuchajcie, jak ona brzmi. Ona po wciśnięciu dwójki, jak zobaczycie, jest już poddana działaniu L F O, zarówno jeżeli chodzi o głośność, jak i jeżeli chodzi na przykład o cutoff. Także dokładnie widać tutaj te wszystkie ustawienia, ale z poziomu jeszcze sekwencji, czyli pattern, wciskam jedynkę, mogę F X dwa wybrać sobie filtr L F O i zmienić jego częstotliwość. Posłuchajcie, jak to brzmi w kontekście. Nie bójcie się korzystać z długich próbek. Zobaczcie, wciskam trójkę, żeby przenieść się do edytora, żółty przycisk instrument i wybieram próbkę Rain F X. Zobaczcie, ona ma aż dwadzieścia pięć sekund i przepięknie się rozlewa. Ten deszcz, ta burza rozpoczynająca się w drugim czy trzecim patternie po prostu jest odtwarzana dalej, aż nie napotka na ścieżce ósmej, w akurat ósmym tutaj patternie komunikatu off, który w tej chwili będzie dobrze widać. Kolejna rada, słuchajcie, używajcie Bitcrushera i modułu Overdrive na próbkę, żeby dodać po prostu im różnego charakteru. Zobaczcie, wciskam dwa razy dwa, more i przechodzę do obróbki e, próbki basu, a więc może wyciszę sobie pozostałe rzeczy. Zobaczcie. A więc ma teraz moim zdaniem dokładnie tyle charakteru, ile chciałem, żeby miała. Kolejna fajna rzecz, którą można zrobić, to wybrać pattern, a więc wciskam kciukiem przycisk pattern, wybieram sobie pattern szesnasty i teraz po przejściu do trybu record more, mogę pattern rozszerzyć bądź go zawęzić. Expand and shrink pattern. Zobaczcie, pattern no, w tej chwili rozszerzony, więc zawężony, oryginalny brzmiał tak, a rozszerzony po prostu będzie grał dwukrotnie wolniej. Bardzo fajnie, a zatem pokażę Wam teraz to w kontekście.
I króciutki break reklamowy. Zapraszam Was na moją stronę, czyli musoneo kropka com. Znajdziecie tutaj oprócz oczywiście całej masy kursów z zakresu miksowania, obsługi D A W, też podzielono oczywiście na kategorie. To jeżeli wpiszecie tutaj w okienko przeglądania Polyend, znajdziecie całą masę dodatkowych materiałów i tak jak widzicie, spora część z nich jest po prostu darmowa. Kolejna kawka i kolejna porada, tym razem bardzo, bardzo ważna. Starajcie się programować sekwencje długie, co najmniej sześćdziesięcioczterokrokowe. Już wyjaśniam dlaczego. Zwróćcie uwagę, że większość moich patternów ma sto dwadzieścia osiem kroków bądź sześćdziesiąt cztery. Dlaczego? Po prostu dużo łatwiej układa się aranżację, łatwiej też tworzyć przejścia. Zobaczcie, na przykład weźmy taki oto przykład i przejście. Ale to dopiero sześćdziesiąt cztery kroki. Tu będzie jeszcze inne przejście na końcu. Ta sekwencja powstała jako, zdaje się, szesnasto czy trzydziestodwukrokowa, a następnie w trybie Rec More zduplikowałem ją, powieliłem i następnie wprowadziłem mikrowariację taką, żeby ten rytm po prostu żył. A więc zdecydowanie łatwiej układa się aranżację z długich fragmentów. Kolejna porada może dotyczyć talerzy perkusjonaliów. Zobaczcie. Mam tutaj taką sekwencję talerzy, wygenerowaną losowo, więc te dźwięki mają różną wysokość, ale też mają różne parametry. Zobaczcie, w jednej z kolumn zrandomizowałem między innymi parametr filtru pasmowego, ale też pojawia się na przykład randomizacja efektu bit depth, czyli niejako bit crushera, można powiedzieć, tej głębi bitowej. A w drugiej kolumnie z kolei mam randomizację efektu panoramowania pomiędzy lewym i prawym głośnikiem. Bardzo łatwo to zaprogramować, wystarczy przejść do góry, zaznaczyć sobie kolumnę Record Fill i dla każdej nutki po prostu wskazać randomizację jakiegoś parametru, na przykład panoramy właśnie w określonym zakresie. No im dłuższa sekwencja, tym oczywiście ta randomizacja będzie jeszcze większa. Kolejna porada tyczy się aranżacji. Zobaczcie, kiedy przełączam się pomiędzy patternami jedenastym, dwunastym, trzynastym, czternastym i piętnastym, to zauważycie, że w części patternów występuje na przykład Ta sama pętla, ta sama sekwencja perkusyjna w innym wypadku jest nieco zagęszczona, a jeszcze w innych miejscach pojawiają się jakieś dodatkowe komunikaty efektowe na przykład. Jak to robiłem? Po prostu duplikowałem już stworzony pattern i dokonywałem zmian w kolejnym. Znów kopiowałem i znów dokonywałem jakichś zmian. Robi się to bardzo łatwo, w trybie record wystarczy przejść tutaj copy pattern, wybrać sobie pusty pattern, na przykład ten i proszę bardzo, klikamy paste pattern, coś zmieniamy, znów kopiujemy, wybieramy kolejny pattern i tak dalej możemy modyfikować w nieskończoność. Dlatego ta aranżacja wydaje się żyć i buzować. Zresztą posłuchajcie w takim razie, jak brzmi to od patternu jedenastego. Dokładnie właśnie tak. Kolejna porada, jeszcze łatwiej aranżację programuje się oczywiście w widoku aranżacji, czyli tutaj musicie sami to zobaczyć. Zobaczcie, tworzę sobie po prostu kolejne sloty, a w nich określam jedynie, który już z zaprogramowanych patternów ma wystąpić. Przypuśćmy, że powtórzę sobie to, w jaki sposób zaprogramowana jest końcówka, czyli dwudziesty, dwudziesty pierwszy, potem szósty i na końcu ósmy. I teraz mogę już posłuchać tej sekwencji, którą przed chwilą właśnie zaprogramowałem. Proszę bardzo, oto ona. Jednocześnie mając podgląd oczywiście na to, co dzieje się tutaj. Pattern dwudziesty pierwszy, za chwilę będzie szósty. Jeszcze jedna rada dotycząca aranżacji. Zobaczcie, patterny mogą także powstawać z samych patternów. Nie w widoku patternowym, ale w widoku tutaj. A więc wybiorę sobie może wobec tego jakiś pusty pattern. I teraz co mogę zrobić? Mogę po prostu przejść do wyższych patternów i na przykład z tego patternu skopiować na przykład pętlę do tego patternu. Proszę bardzo. Klikam Shift Copy, czyli wklejam. Mogę też na przykład skopiować z kolei z tego patternu łącznie te dwa. Wciskam Copy i wklejam je dokładnie w to samo miejsce tutaj. Copy. A z kolei z jakiegoś starszego patternu tutaj wyżej kopiuję znów jakieś efekty na przykład. Przechodzę tu i wklejam je tutaj, a więc mój nowy pattern powstał z połączenia tak naprawdę elementów z kilku różnych patternów. Posłuchajmy tego.
Nie ma takiego patternu w całej aranżacji. Nie przegapcie też możliwości przetwarzania tych wszystkich sampli offline. Zobaczcie, w tym celu należy przejść do menu, wybrać Sample Editor i teraz te wszystkie operacje, które widzicie, to de facto operacje offline. Takie na przykład jak odwracanie w czasie. Mamy też delay z możliwością ustawienia parametrów, chorus, flanger, także niekiedy potrzeba chwilę czasu na sprawdzenie, jak te próbki brzmią po przetworzeniu. Jest nawet korektor, gdybyście potrzebowali usunąć jakiś rezonans i tak dalej. Także bardzo fajnie, że ta funkcja jest. Kolejna rada. Stosujcie filtry low pass i high pass, czyli górno- i dolnoprzepustowe w roli equalizera. Posłuchajcie takiego przykładu. To brzmienie wydaje się mieć zdecydowanie za dużo energii w niskim środku, więc wystarczy przejść do ustawień filtrów, wybrać filtr high pass i odpowiednio taki filtr ustawić. Nie bójcie się też dużej ilości pogłosu. To powinno brzmieć fajnie. Super. Używajcie delaya w trybie ping-pong, aby dźwięk odbijał się pomiędzy lewym i prawym kanałem i budował nam stereofonię. Zwykle dla wybranego dźwięku przypominam żółty przycisk, plusik, minusik, dwójka. Będziemy ustawiali po prostu wysyłkę na delay, ale ustawienia tego delaya znajdziecie pod czwórką, czyli tutaj. Zobaczcie, jest delay i są jego ustawienia, można go przełączyć w tryb ping-pong. Dzięki temu ten dźwięk będzie się po prostu odbijał między lewym i prawym kanałem. Kolejna rada, nie obawiaj się korzystania z efektów na masterze. To jest tutaj pierwsza zakładka. Po pierwsze mamy tutaj limiter, equalizer, z którego tak jak widzicie skorzystałem, ale także moduł właśnie saturacji, soft clippingu oraz możliwość włączenia enhancera niskich tonów oraz rozszerzenia bazy stereo. Tylko uważajcie tu na ustawienie jeden dwa, ponieważ ono trochę rozbija stereo. Słuchamy. Jeśli wasz miks jest głośny, to ustawienia overdrive czy drive będą oczywiście za mocne, ale warto sprawdzić podbicie tonów niskich. Nie obawiajcie się zatem tych wyższych ustawień, one niekiedy się sprawdzają. W tym wypadku jednak stawiam na e, bardzo mocne e, skoncentrowanie brzmienia w środku, aby dobrze brzmiało to w klubie.
Nie pokazywałem jeszcze, że w menu jest także zakładka Perform, zobaczcie. I tu można programować różne modulacje poszczególnych parametrów, co też jest taką fajną, dodatkową opcją. Posłuchajmy zatem teraz w całości utworu Abusive Play, a następnie podsumowanie.
Podsumowując, Polyend Tracker Mini moim zdaniem jest świetnie zaprojektowanym urządzeniem. Jest mały, lekki, ergonomiczny, bardzo wygodny, no i ma dość duży, czytelny, nawet w świetle słonecznym ekran. Ale to, co chyba najważniejsze, ku mojemu zaskoczeniu, te kompozycje, które stworzyłem za jego pomocą, były bardziej aranżacyjnie dopracowane niż wiele szkiców, które tworzę w komputerowych systemach D A W. Myślę, że to zasługa dość intuicyjnego właśnie tego trybu song, gdzie łatwo jest duplikować patterny ich części, a także je modyfikować. Myślę, że sporym atutem urządzenia jest też możliwość generowania M I D I, generowania też różnych modulacji efektów. W takich gatunkach jak techno czy drum and bass można w ten sposób stworzyć wiele udanych partii, czy to perkusjonaliów, czy to jakieś partie arpeggiowane. Wystarczy dookreślić skalę, rozrzucić rzeczy w panoramie, dobrać jakieś losowe parametry filtrów i już robi się bardzo, bardzo ciekawie. Oba urządzenia zresztą, i tracker oryginalny, i tracker mini, są takimi urządzeniami, z którymi dość łatwo jest wejść szybko w interakcję, ponieważ są dobrze zaprojektowane, to kiedy nauczymy się poruszać pomiędzy poszczególnymi sekcjami, pomiędzy poszczególnymi tak jakby obszarami edycyjnymi, to w ciągu w zasadzie kilkunastu godzin będziemy mogli działać na nich dość szybko. No i na uwagę zasługuje także dość długi czas działania na bateriach. Ja czasami zapominałem na dwie godziny czy trzy wyłączyć trackera mini, podchodziłem i nadal jeszcze było całkiem sporo baterii do wykorzystania. Także długi czas działania na baterii i też dość szybki czas uruchamiania. Także jeżeli mamy go gdzieś ze sobą, wyciągamy z kieszeni, pyk, uruchamiamy i w kilka sekund ładowany jest projekt, nad którym pracowaliśmy. A czy tracker ma jakieś minusy? No cóż, ze względu na brak klawiatury padowej w modelu mini pewnym wyzwaniem jest programowanie w szczególności partii melodycznych. Przypuśćmy, że wybraliśmy sobie już jakiś instrument i chcemy wprowadzić tutaj dźwięki. Możemy to zrobić tylko za pomocą tego przycisku, a wysokość musimy tutaj dookreślić za pomocą plusików i minusików. A zatem albo musimy Doskonale wiedzieć, mieć wizję co do tego, gdzie, jakiej wysokości dźwięki mają się pojawić, albo dużo cierpliwości we wstawianiu dźwięków metodą prób i błędów. Cierpliwości też pewnej wymaga ta obróbka offline, ponieważ przetwarzanie jakichś dłuższych sampli czy pętli no, sprawia, że czasami musimy czekać na ten podsłuch kilka sekund. Bardzo sprawnie natomiast działa ładowanie sampli i ich przeglądanie. Tutaj ten, to preview naprawdę działa bardzo, bardzo fajnie. Oczywiście do obu urządzeń, słuchajcie, podłączymy klawiaturę MIDI. Dobrym przykładem jest X trzy Mini czy X dwa Mini marki MIDI Plus, ponieważ można ją zasilić właśnie z małego powerbanka. No i za pomocą dołączonej przejściówki kablem U S B łączymy z urządzeniem i mamy klawiaturę MIDI. No ale żeby nagrać na przykład akord e, złożony z, z próbki pojedynczego dźwięku, musimy wykorzystać trzy co najmniej ścieżki. A zatem ja raczej korzystam z samplowanych akordów, lepiej to się sprawdza. Po prostu je transponuję, dobieram w odpowiedni sposób, natomiast w zupełności satysfakcjonuje mnie możliwość wykorzystania czterdziestu ośmiu próbek na projekt. Uważam, że to całkiem sporo. W dodatku, jeżeli załadujecie pętlę, to możecie jeszcze w trybie bit slice podzielić je na mniejsze części, więc efektywnie w projekcie tych sampli możecie użyć teoretycznie nawet kilkaset, jeżeli byście korzystali z takich podzielonych właśnie pętli, choć trochę trudniej się wtedy programuje sekwencję. Ale poza tym mamy tutaj tak, dobry pogłos, jest limiter, jest saturator, więc naprawdę dość łatwo jest uzyskać całkiem dobre rezultaty, a jeśli chcecie coś profesjonalnie zmiksować, już naprawdę na wysokim poziomie, to możecie kablem U S B podłączyć urządzenie do komputera i przesłać sygnał, nagrać po prostu dźwięk z poszczególnych ścieżek i efektów wysyłkowych na odrębnych kanałach, no i wtedy macie pełnię możliwości. Także naprawdę potężny, a mały i bardzo lekki sprzęt. No i bardzo taki, powiedziałbym, inspirujący. Łatwo go wszędzie ze sobą zabrać. Jest po prostu przyjemny, intuicyjny w użytkowaniu, moim zdaniem.